Na pewno widziała mamę nieżywą. Natomiast czy widziała, jak ją zabijał? Nie wiem.
Kiedy po bodajże 2 czy 3 miesiącach mogliśmy w końcu wejść na to mieszkanie, gdzie dokonała się ta cała tragedia. Przyszedłem tam z Miją, weszliśmy do środka i Mija od razu pobiegła do swojego pokoju i zaczęła na ziemi szukać mamy. Po czym się odwróciła i powiedziała: myślałam, że mama tu będzie.
Wiem, że jechałam samochodem. No i właśnie jak już się wróciłam do domu, no to wszyscy siedzieli tak w pokoju razem i co, no i wszyscy płakaliśmy, nie? Potem jeszcze następna część tej rozmowy to było właśnie, że on porwał dziecko.
Gdy miałem 24 lata, ożeniłem się. To była piękna miłość, kochaliśmy się na zabój. Mniej więcej rok później owocem naszej miłości była nasza córka Pamela. To były najpiękniejsze chwile w moim życiu, kiedy się dowiedziałem, że będę ojcem.
No byli zachwyceni obydwoje, i ona, i on. My tu mamy nawet takie zdjęcia, jak przyjeżdżali z nią. I jakoś tak po okresie macierzyńskiego powiedziała, że ona się chce rozwijać i ona nie będzie mieć czasu, żeby się zajmować dzieckiem.
I zostałem z dzieckiem sam. To było dosyć trudne dla mnie, dlatego że pracowałem wtedy w Katowicach i nie ukrywam, że moja praca wyglądała w taki sposób, że wyjeżdżałem z domu o godzinie 8, wracałem o godzinie 6 lub 7 i bardzo trudno pogodzić było obowiązki zawodowe z wychowaniem dwuletniej córki.
Ja osobiście byłem z brata dumny, bo jeżeli ktoś się pytał mnie, że brat się rozwiódł i ja mówiłem zawsze, że opiekę nad Pamelą przejął mój brat, to wszyscy byli zdziwieni, że to właśnie ojciec został, a nie matka. Także ja byłem dumny. Pamela była pogodnym dzieckiem i staraliśmy się, żeby nie odczuwała tego, że jest z rozbitej rodziny.
Uważałem, że musi poznać jak najwięcej rzeczy, a potem wybierze dla siebie to, co będzie jej odpowiadało. I tak też było. Kiedy zaczęła dorastać, postanowiła spróbować paralotniarstwa. Próbowałem ją też zarazić moją pasją, to było żeglarstwo. Podobało jej się to, nawet zrobiła sobie jakiś patent żeglarski po to, żeby rozwijać swoje pasje. Zresztą ona bardzo lubiła się uczyć. Miała takie podejście do życia, że jeśli coś ma robić, to musi to robić dobrze, a żeby to robić dobrze, to musi to poznać.
No nikt ją nie wychowywał, tylko Marek, a pomagali mu dziadkowie, nie? No i środowisko, w którym się obracała, ale środowisko, w którym się obracała, to też jest takie, jakie jej ojciec zafundował, bo ją posłał do takiej szkoły, na takie zajęcia, żeby się rozwijało to, co w niej było najlepsze w sumie.
Córka dosyć szybko dorastała i coraz więcej pojawiało się zainteresowań w jej życiu. Wydatki były coraz większe i mimo to, że ja całkiem dobrze zarabiałem, to doszedłem do wniosku, że córce trzeba zapewnić możliwość jak najlepszego rozwoju. Ponieważ mój brat wtedy mieszkał w Norwegii, podjąłem taką decyzję, że na kilka miesięcy pojadę do niego, podreperuję troszkę swój budżet rodzinny.
Brat się dobrze poczuł tam, znalazł pracę, zaczął się uczyć języka norweskiego. Wszystko było, myślę, że bardzo dobrze się układało. Postanowił i zapytał Pameli, czy nie chciałaby przyjechać do Norwegii, że tam są lepsze perspektywy na naukę, na wykształcenie. Nie zmuszał Pameli, tylko zapytał się. Pamela wyraziła taką chęć, zgodę. Także Pamela przyjechała, no i wtedy już brat wszystko jej pokazał w Norwegii, bo wiadomo, że to był obcy kraj dla niej.
Ona zakochała się w tym kraju. Na zdjęciach, które mam z tego okresu, na każdym zdjęciu ona jest uśmiechnięta. Na każdym zdjęciu widać radość z tego czasu, który tam spędziła. Pamela trafiła do szkoły i wtedy jej życie się zmieniło. Dlatego, że w tej szkole poznała mnóstwo osób, które były w podobnej sytuacji jak ona, czyli przyjechały na przykład z Litwy, z Anglii, Czech czy z Polski. Szybko nawiązała nowe relacje, nowe znajomości i tam też poznała swojego późniejszego mordercę.
Była zakochana. Wydaje mi się, że to była jej taka chyba pierwsza miłość. I po jakichś kilku miesiącach, jak oni zaczęli się spotykać, właśnie dowiedziałam się, że Pamela jest w ciąży. Nigdy w życiu nie traktowała przyjścia dziecka na świat jako taką wpadkę. Ona od razu zakochała się w nim. W 100% oddała się macierzyństwu i wydaje mi się, że bardzo jej to sprawiało radość. Ona miała w tym dziecku tak naprawdę cały świat.
No ja pamiętam, jak oni tu przyjechali razem z tym dzieciątkiem. Oni taką wspaniałą parę tworzyli, jak się tak z boku popatrzyło, no bo co ja tam wiele, nie? Bardzo dobrą parę tworzyli. No a potem się złożyło, jak się złożyło.
Ojciec mi to był człowiek, który był taki zamknięty w sobie, bardzo mało mówił. Dosyć dziwne, co mi się wydawało, on bardzo często spał.
Nie dbał o pracę, nie dbał o to, żeby zarabiać. Poznał jakąś dziewczynę, z którą tam się związał. I Pamela wtedy się poczuła zagrożona. Zresztą ta dziewczyna wypisywała jakieś negatywne SMS-y do Pameli. Ona chyba nie mogła mieć dzieci, natomiast chcieli mieć dziecko i sobie wymyślili, że będą mieć dziecko, bo on odbierze to dziecko Pameli. Trudno powiedzieć, co by się stało. No i wtedy zdecydowała, że wróci.
Zaczęła organizować dla Mii przedszkole, zaczęła rozglądać się tutaj za uczelnią, myślała o swoim jakimś małym biznesie, żeby tutaj z czegoś żyć. Tak zaczęło się nowe życie mojej córki. Będąc w Polsce w 2020 roku dowiedziałem się, że po 3 latach nieobecności w życiu mojej córki ojca Mii, on znów się w tym życiu pokaże. Dowiedziałem się, że nic się w jego życiu nie zmieniło, poza tym, że ma depresję po rozstaniu z swoją poprzednią partnerką. Ja osobiście byłem przerażony. Po tym, co córka przeszła w Norwegii, ona podjęła decyzję, że chcą się znów spotkać. <clears throat> Argumentowała to tym, że sama wychowała się w niepełnej rodzinie i pomimo to, że nie ma planów wrócić do ojca Mii, to chciałaby, żeby Mija miała dobry kontakt z ojcem. Nawet nie podjąłem próby dyskusji. Ostatni raz widziałem córkę w piątek. Bardzo się spieszyła. Powiedziała mi, że musi szybko iść po Miję do przedszkola i przygotować się do jutrzejszej wycieczki, do sobotniej wycieczki, którą planują wspólnie z tatą Mii i z Miją.
Na drugi dzień się umówili do Marka, że przyjdą na kawę. To była sobota, o ile się nie mylę. No i Marek czekał i czekał i czekał i nie przychodzili, no to zaczął dzwonić. Nikt nie odbierał. No to pewnie człowiek ma takie przeczucie, nie? Poszedł. No i wszedł do mieszkania i zobaczył to, co zobaczył.
W mieszkaniu było ciemno. Zapaliłem światło w przedpokoju. Pierwszą rzecz, jaką przykuła moja uwaga, to to, że drzwi do mojego pokoju, do pokoju Mii, były zamknięte. Te drzwi zawsze były otwarte. Otworzyłem drzwi i to, co zobaczyłem, przeszło najgorsze moje koszmary.
Najpierw mówili, że we śnie, że ją, no, że nie czuła, ale potem to nie, że ona się broniła, że ona była świadoma, jak on ją zabijał.
Byłam w restauracji, po prostu zwyczajny dzień i zadzwoniła wtedy moja ciocia. Ona mówiła, a ja tak jakby nie przyjmowałam tego w ogóle. Dopytywałam się, czy wzięli już ją do szpitala, czy już jest pod opieką lekarzy. I pamiętam, jak takie jedno właśnie słowo, tak, znaczy takie zdanie, co ciocia mi wtedy powiedziała, to było: Magda, ale on ją zarżnął, ona nie żyje.
Moja mama zadzwoniła, żebym przyjechał szybko na blogi, bo najprawdopodobniej Pamela nie żyje. Pojechaliśmy tam, gdzie ona mieszkała. Nie mogliśmy wejść, policja już tam była, zablokowała wszystko. Dowiedzieliśmy się tylko, że brat jest na komisariacie i zeznaje.
Po tym takim pierwszym szoku to było właśnie, że on porwał dziecko. Nie wiemy, gdzie ona jest, on ją zabrał, po prostu wywiózł ją gdzieś.
Wtedy policja uruchomiła Child Alert. Dzięki temu policja duńska zidentyfikowała samochód, zatrzymała ojca Mii. Tylko żeśmy czekali, kiedy możemy jechać do Danii po Mię.
Sama podróż do Danii nawet nie wiem, jak przebiegała, bo ja nie spałem całą noc, jedną, drugą, więc w tym samochodzie udało mi się trochę połowę drogi chyba przespać z tego zmęczenia. W Danii Mija, kiedy mnie zobaczyła, rzuciła mi się w ramiona i pierwsze pytanie, które zadała, brzmiało: dlaczego po mnie nie przyjechała moja mama? Dla mnie to było oczywiste, że dziecko nie może zostać samo. W pewnym sensie przeżywam takie déjà vu. 20 lat temu zostałem samotnym ojcem i teraz po raz kolejny zostałem samotnym prawie ojcem.
Na szczęście mam partnerkę, z którą dzielimy te wszystkie radości związane z wychowaniem Mii. Ona bardzo mi pomaga, wspiera mnie w tym wszystkim.
Dobra, dobra, to jeszcze raz popsypiemy. Uwaga, uwaga, jeszcze drugą ręką trochę popsypiemy. Dobra,
Na pewno nie zastąpi mi mamy, ale zastąpi jej może babcię. Po części jest taką trochę przyjaciółką też dla Mii. Próbujemy dla Mii, dla nas, dla Mii stworzyć nową rodzinę. Czy coś z tego wyjdzie? No ja mam nadzieję, że tak. O ile mogę liczyć na wsparcie takie psychiczne, czy nawet pomoc w potrzebie, jeśli chodzi o moją rodzinę, o tyle z prawnymi wszystkimi aspektami, z kosztami zostałem sam. Okazało się, że tych spraw formalnych do załatwienia jest naprawdę dużo. Koszty związane z obsługą prawną w Norwegii to są koszty, które są dziesięciokrotnie wyższe niż w Polsce. W pewnym momencie myślałem, że już nie dam rady. I nagle nie wiadomo skąd pojawił się pan Jan. Jego córka chodziła z Miją do przedszkola. Przyszedł i powiedział, że jest taki pomysł rodziców i przedszkola, żeby wspomóc nas w tej całej sytuacji.
Ja byłem w Radzie Rodzicielskiej, dlatego zostaliśmy poproszeni przez panią dyrektor na rozmowę. Wtedy padł pomysł zorganizowania zrzutki. Ja wtedy od razu pomyślałem, że kiedy pojawiają się pieniądze, musi to być zrobione oficjalnie przez jakąś fundację. Dlatego zaproponowałem, że mogę się tym zaopiekować, mogę w tym wesprzeć pana Marka. Wsparcie psychologa, wsparcie prawników, to są bardzo duże kwoty, które drenują budżet i żaden budżet domowy nie byłby w stanie tego znieść bez takiej zewnętrznej pomocy.
Patrzę w przyszłość, myślę, że mimo wszystko optymistycznie. Moja wnuczka daje mi dużo siły. Myślę, że najważniejsze w życiu jednak jest miłość, dawanie poczucia bezpieczeństwa. I ja postaram się zrobić wszystko, żeby to dziecko było szczęśliwe.